Witajcie kochani. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o takiej trudnej sytuacji, bo dzisiejsza Ewangelia jest o ścięciu Jana Chrzciciela. Mam nadzieję, że wiecie, kim jest Jan, Jan Chrzciciel, ale tak pokrótce przypomnę, że Jan Chrzciciel to jest syn Elżbiety, do której Maryja, kiedy się dowiedziała, że jest w ciąży, poszła z pośpiechem, aby jej pomóc. Jan Chrzciciel właśnie był wybrany przez Boga po to, żeby przygotować Panu Jezusowi drogę. A to oznacza, że, Pan, że Jan Chrzciciel przyszedł na świat po to, żeby przed Panem Jezusem głosić nawrócenie, żeby chrzcić ludzi, po to, żeby każdy człowiek, który spotka Pana Jezusa, mógł wcześniej przygotować swoje serce na to właśnie wyjątkowe spotkanie z Panem Jezusem. No i dzisiaj słyszymy o tym, że Jan Chrzciciel został ścięty, ale ja bym chciała się dzisiaj może nie na tej samej sytuacji ścięcia zatrzymać, tylko na tym, co jest w ostatnim zdaniu dzisiejszej Ewangelii. A jest to takie zdanie. Uczniowie Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. I tak kiedy czytałam tą Ewangelię, to to zdanie było dla mnie takim um, czymś, nad czym się zatrzymałam i sobie pomyślałam, że chciałabym tak przeżywać życie. Żeby zawsze, kiedy dzieje się coś trudnego w moim życiu, mieć taki pierwszy odruch, żeby iść i Panu Jezusowi o tym mówić. Żeby się może nie zamartwiać, albo żeby jakoś się nie denerwować, tylko mieć taki pierwszy odruch, że kiedy dzieje się coś trudnego, idę do Pana Jezusa i Mu o tym mówię. I dzisiaj chciałabym Was właśnie do tego zachęcić, bo każdy z nas ma trudne sytuacje w swoim życiu. Chciałabym Was zachęcić, żebyście po pierwsze, zawsze kiedy dzieje, dzieje się coś trudnego, żebyście mówili o tym Panu Jezusowi. On e, chce znać e, to, co się dzieje w naszych sercach, chce wiedzieć, co czujemy, jak się czujemy. To buduje taką więź i bliskość między nami a Panem Jezusem. A z drugiej strony to chciałabym, może żebyście wykonali takie jedno zadanie, żebyście sobie pomyśleli i popatrzyli na osoby, które znacie, które są Wam jakoś bliskie i sobie pomyśleli, kiedy do której z tych osób możecie przyjść, kiedy stanie się Wam coś tak naprawdę złego albo takiego trudnego, co sprawia, że jesteście bardzo smutni albo zdenerwowani. Pomyślcie sobie o tym, kto jest taką Waszą osobą w życiu, której możecie powiedzieć wszystko, zwłaszcza to, co takie najtrudniejsze. Pomyślcie o tym i też może pomódlcie się za tą osobę i też zapamiętajcie tą sytuację w sercu, żebyście wtedy, kiedy będzie Wam ciężko, żebyście od razu sobie przypomnieli, że a, mam taką osobę, której mogę powiedzieć wszystko, żebyście do niej poszli i o tym powiedzieli. No to powodzenia Wam życzę do tego zadania i też e, mówcie Jezusowi o wszystkim. On naprawdę chce słuchać. Dobrego dnia, z Bogiem.